Cześć! W tym materiale omówię, jak zautomatyzowałem tworzenie i publikowanie postów w mediach społecznościowych mojej firmy. Generalnie chodzi o automatyczne wystawianie artykułów i postów na Instagramie, Facebooku, LinkedInie, na blogu na mojej stronie internetowej. Nazywam się Kamil Zazula i w firmie Devesol zajmuję się automatyzowaniem procesów biznesowych. Przejdziemy sobie teraz do narzędzia Make, dawniej zwanego jako Integromat, i y, omówię każdy scenariusz i każdy moduł, abyście wiedzieli, jak możecie coś takiego zaimplementować u siebie. A więc do dzieła. Proces ten oparty jest o trzy scenariusze w aplikacji Make. To jest pierwszy scenariusz, tutaj jest drugi i trzeci. Omówimy sobie teraz każdy z tych scenariuszy i z zawartych w nich modułów. Pierwszy scenariusz posiada takie moduły. Pierwszym modułem jest moduł R S S. Odpowiada on za to, żeby z, ze wskazanej przez nas strony internetowej pobrała nowe artykuły, które pojawiają się na blogu tej strony. Czyli w tym wypadku mamy stronę zapier kropka com i z tej strony pobieramy sobie nowe artykuły, które zostały dodane. Pobieranie to następuje codziennie o godzinie czwartej nad ranem. Tutaj ten czas jest dowolny, możemy tu ustawić nawet co piętnaście minut, nie ma z tym problemu. Te artykuły, które zostały dodane, pobierane są z takiej strony, to nie jest bezpośrednio strona bloga, czyli to nie jest o ta strona, gdzie mamy tutaj ładnie widoczne wszystkie artykuły, tylko to jest strona w X M L-u i tutaj każdy artykuł jest jako osobny item i ty, w momencie, gdy tutaj zostanie dodany nowy item, oznacza to, że został dodany nowy artykuł, czyli mamy tutaj już jakieś wejście. Dalej idziemy do modułu Google Translate. Ten moduł tłumaczy z języka angielskiego na polski tytuł naszego artykułu, który został pobrany w module wcześniej. Następnie moduł H T T P pobiera mm, zawartość strony internetowej, czyli na przykład zawartość o tej strony, całą tą zawartość, czyli tytuł, jakiś podtytuł, zdjęcie i treść artykułu. I następnie moduł Text Parser parsuje nam odpowiedź z poprzedniego modułu, czyli zawartość tej strony i wyszukuje link do zdjęcia na tej stronie, czyli link do tego zdjęcia. Następnie mamy moduł czata G P T, który odpowiada za to, aby stworzył nam podsumowanie, streszczenie naszego artykułu, który otrzymaliśmy.
Kolejny moduł czata G P T odpowiada za to, aby odpowiedź z poprzedniego modułu, czyli z tego modułu czata G P T, została sformatowana na znaczniki H T M L. I teraz Wam tutaj pokażę. To jest ten tytuł przetłumaczony z angielskiego na polski. To jest zawartość, czyli odpowiedź z pierwszego modułu czata G P T, a to jest odpowiedź z drugiego modułu czata G P T. One się różnią tym, że to jest zwykły tekst po prostu, a to jest tekst w znacznikach H T M L. Mamy tutaj mm, jakieś pogrubienie, mamy linki i tym się to różni, dlatego tutaj mamy dwa moduły. Ostatnim modułem jest moduł Google Sheets i odpowiada on za to, aby zapisać wszystkie poprzednie, e, otrzymane odpowiedzi czy interesujące nas dane do pliku Google Sheet. I jak widzicie, każde, każde pole tutaj to jest, e, nasza kolumna w tym pliku. I tak jak już mówiłem, tu mamy tytuł, zawartość, zawartość H T M L, link do naszego artykułu, czyli do tego, e, do tej strony pierwotnej, e, na podstawie której generujemy treść posta na nasze social media. Dalej mamy link do zdjęcia, czas publikacji na blogu, w tym przypadku na blogu Zapier. I te cztery kolumny odnoszą się już do tego, czy ten artykuł, czyli ten post został opublikowany już na naszej stronie internetowej, kiedy on został opublikowany, czy został opublikowany na Facebooku, Instagramie, LinkedInie i również kiedy on został tam opublikowany. Te moduły, czyli ten scenariusz mamy już omówiony. Przechodzimy do kolejnego scenariusza. To jest scenariusz, który odpowiada za udostępnianie już postów na naszej stronie internetowej. Pierwszy moduł to jest moduł Google Sheets. On jest wykonywany regularnie, codziennie o ósmej rano. I ten moduł odpowiada za pobranie danych z tego pliku. Tutaj mamy filtr, który określa, który wiersz ma zostać uwzględniony, a który nie. I mamy tutaj coś takiego jak kolumna, czy opublikowano na WordPress. Ta wartość w tej kolumnie musi być nie, czyli ten wiersz zostanie pominięty, ale ten już będzie uwzględniony. Ale mamy tutaj jeszcze jeden filtr, że w kolumnie zdjęcie musi istnieć jakaś wartość, czyli w tej kolumnie Nie może być yy, komórki, która jest pusta. Czyli według naszych tych dwóch filtrów ta, ten wiersz się zgadza, czyli ten wiersz nie został jeszcze opublikowany na stronie WordPress i posiada wartość w komórce dla kolumny zdjęcie. Następnie mamy moduł router, ale jego możemy sobie pominąć. Tutaj połączymy. Kolejnym modułem jest moduł H T T P, który pobiera nasze zdjęcie, czyli pobiera za pomocą linku pobranego z Google Sheets, pobiera nasze zdjęcie. Zdjęcie do tego artykułu. Dalej mamy moduł WordPress Create a Media Item. Ten moduł odpowiada za to, aby stworzyć na naszym koncie na WordPressie właśnie to zdjęcie, które zostało wcześniej pobrane. Tutaj jeszcze raz sprawdzamy, czy na pewno ten obraz, to zdjęcie został zapisany na naszym koncie na WordPressie. Jeżeli tak, to ten filtr przepuszcza wykonywanie naszego scenariusza i idziemy do kolejnego modułu. I tutaj już tworzymy post na naszej stronie internetowej. Żebyście widzieli, troszeczkę zmniejszę. Czyli z pierwszego modułu pobieramy tytuł, zawartość w znacznikach H T M L, czyli po to, aby ten artykuł na naszej stronie internetowej wyglądał ładnie po prostu, był ostylowany. Piszemy sobie jakąś treść tutaj, dodajemy link do naszego zdjęcia i w tym module jeszcze dodajemy sobie tagi. Ostatni moduł to jest moduł Google Sheets i w tym module już zapisujemy tylko, że to zostało opublikowane na WordPressie i kiedy zostało opublikowane. Tutaj mamy funkcję format date, czyli formatujemy tą wartość now na nasz czas lokalny, bo to jest w czasie U T C. I w takim wypadku po przejściu tego scenariusza tutaj w tej komórce pojawia nam się wartość tak i pojawia nam się data, kiedy zostało to opublikowane. Ostatnim scenariuszem jest automatyzacja, która odpowiada za publikowanie naszego posta na naszej stronie na Facebooku, na grupie na Facebooku, na LinkedInie i na Instagramie. I tak jak w poprzednim scenariuszu pobieramy sobie wiersz według zadanych przez nas filtrów, czyli czy opublikowano na Facebooku, Instagramie i LinkedInie, tam wartość powinna się równać nie i zdjęcie powinno istnieć.
Mamy moduł router, który rozdziela nam ten scenariusz na dwie ścieżki. Pierwsza ścieżka to jest publikowanie na naszej stronie na Facebooku. Tutaj również mamy zawartość, tytuł, link do naszego artykułu. Dalej mamy moduł, który pobiera opublikowany wcześniej post i ostatni moduł tutaj tworzy nowy post, ale już na wskazanej przez nas, zarządzanej przez nas grupie na Facebooku. Druga ścieżka odpowiada za publikowanie na Instagramie i LinkedInie. I tutaj musimy troszeczkę więcej nakombinować, ponieważ mamy moduł Cloudinary, który wysyła nasze zdjęcie do tej właśnie aplikacji. Tam to zdjęcie zostaje sformatowane. Chodzi tutaj głównie o zmianę wielkości naszego zdjęcia i dodania białego tła, jeżeli nasze zdjęcie nie jest odpowiednich rozmiarów, czyli docelowo chcemy, aby nasze zdjęcie miało tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, ale jeżeli nasze zdjęcie ma jeden wymiar, który jest mniejszy od tej wartości, wtedy zostaje ten pusty obszar wypełniony białym tłem. Tutaj mamy właśnie taką komendę do uzyskania takiego efektu. Te moduły odpowiadają za pobieranie naszego sformatowanego zdjęcia. Następnie takie pobrane zdjęcie wysyłamy do naszego dysku Google. Stamtąd pobieramy ten plik wysłany, czyli pobieramy nasze zdjęcie i publikujemy na LinkedInie, publikujemy na Instagramie. Następnie usuwamy sobie ten plik, to nasze zdjęcie już, które zostało opublikowane z dysku Google'a, żeby nam nie zajmowało pamięci. Tak samo z aplikacji Cloudinary usuwamy sobie ten plik i w ostatnim module Google Sheets zapisujemy, że nasz post został opublikowany już na Facebooku, Instagramie, LinkedInie i zapisujemy, kiedy został opublikowany. I w takim wypadku tutaj te posty są na Facebooku, Instagramie i LinkedInie tworzone troszeczkę rzadziej, dlatego ostatni post, który został opublikowany, to jest ten i został on ostatnio opublikowany szesnastego października o godzinie ósmej rano. Czyli według tego, co mieliśmy tam założone, codziennie o ósmej rano zostaje uruchamiana ta automatyzacja. Na przedstawionym przeze mnie przykładzie widzieliście, jak różne moduły mogą być ze sobą łączone, jak możemy wykorzystywać różne zewnętrzne aplikacje w naszych automatyzacjach. Widzieliśmy moduły czata G P T, moduły Google Sheets, moduł do pobierania zawartości strony internetowej, moduł do formatowania zdjęcia, czyli użyty był tam moduł Cloudinary, który odpowiada za zmianę rozmiarów wielkości zdjęcia oraz dodawania białego tła, jeżeli są tam puste przestrzenie po tej zmianie wymiaru. Jak widzicie, jest tu praktycznie nieograniczony szereg możliwości, które możemy wykorzystać w naszych firmach po to, aby usprawnić procesy, aby pojawiały się w nich mniej błędów ludzkich, aby zwiększyć efektywność na przykład. Jeżeli chcielibyście coś takiego zaimplementować u siebie w firmie albo macie pomysł, jak można zastąpić pracę ludzką procesami zautomatyzowanymi, możecie do mnie napisać, czy to na moich mediach społecznościowych, czy to w komentarzu pod tym filmem, na pewno się do, do tych komentarzy odniosę. Możecie ze mną się umówić na bezpłatną konsultację. Omówimy wtedy, jakie są możliwości, jaki to byłby dla Was zysk w postaci czasu, w postaci pieniędzy i czy generalnie coś takiego na danym etapie Waszej firmy opłaca się wdrażać. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału, ponieważ tutaj będę publikował regularnie automatyzacje, które już wykonałem, które jeszcze wykonam, bądź jestem w trakcie robienia, abyście mieli jeszcze szerszą świadomość tego, jak możecie używać takich automatyzacji u siebie w firmie lub co moglibyście zautomatyzować. Zapraszam. Do zobaczenia.